Masz dosyć jedzenia jajecznicy i jajek sadzonych na śniadanie? To świetnie się składa, bo dziś zrobimy alternatywę dla tych przepisów, czyli jajka po turecku. Do dzisiejszego przepisu będziemy potrzebowali jogurt naturalny, jedną cytrynę, ząbek czosnku, jedną papryczkę chili, dwa jajka, paprykę wędzoną słodką, sól i pieprz, odrobina oliwy z oliwek i ocet, który będziemy za chwilę dodawać do wody. Do naszego jogurtu dodajemy soku z cytryny. Następnie dodajemy czosnek i tutaj patent na obieranie czosnku. Przekrajamy go na pół i po prostu wyciągamy ząbek z osłonki i przeciskamy przez praskę do jogurtu. Wszystko razem mieszamy dokładnie. Kroimy naszą paprykę, kroimy ją w poprzek. Ze środka wyciągamy całe pestki. Na patelnię wlewamy oliwę z oliwek i wrzucamy paprykę. Dodajemy odrobinę papryki słodkiej wędzonej i wszystko mieszamy. Do naszej gotującej wody dodajemy łyżkę octu. Wszystko mieszamy. Jajko wbijamy do miseczki, tak żeby żółtko było całe. Robimy wirek w garnku. W momencie, kiedy woda wiruje, dajemy miskę nisko, nisko nad wodą i wrzucamy nasze jajko. I dookoła zaczynamy mieszać. Czekamy 2-3 minutki, aż jajko się ugotuje i będziemy je za chwilę wyciągać. W międzyczasie mieszamy, żeby się nie przykleiło do dna. 2 minutki później wyciągamy nasze jajko w koszulce do miseczki i to samo powtarzamy z drugim jajkiem. Bierzemy miskę, wlewamy wcześniej przygotowany jogurt, doprawiamy pieprzem, solą. Wykładamy nasze dwa jajka i na sam koniec dodajemy naszą papryczkę. I tak wygląda najlepsze śniadanie z jajek, jakie jadłeś. Jak zawsze na końcu filmu wyświetlamy makro i kalorie dla tego śniadania, a wszystkie składniki potrzebne do zrobienia tego przepisu znajdziecie w opisie filmu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, proszę daj nam znać. Możesz to zrobić, zostawiając nam komentarz pod filmem, dając nam lajka lub po prostu subskrybując nasz kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!